Aha! <laughs> Dawaj. O, i dawaj to, właśnie. No.
Będzie, będzie.
Ale znowu do fryzjera byś nie musiał iść.
Najpierw bym stracił rękę, teraz tutaj, a teraz będzie.
O, dzisiaj tak krzywdę zrobię.
Ale się zdziwił.
Tak, ta seria filmików Dzidek Drestak teraz będzie kurwa Me is the best, kurwa.
Te depilować by się nie musiał jeszcze trochę.
Ale wczoraj serwo kupiłem, kurwa, na targach tej.
Bym mógł się rozgrzać.
Woltarna. Alturn, tak się napisze, nie? Ale tam Made in Taiwan, nie? Wiadomo, ale kurwa.
Ale szybkie, mocne, jak to tam?
Powiem tobie, że dość szybkie i